Rozdział 19. Liściasta łapa po kamieniach przekroczyła strumień i zaczęła wchodzić zboczem w kierunku obozu klanu wiatru. Ognista gwiazda zaproponował jej eskortę, ale uznała, że do nich akurat musi iść sama. Zamierzała poprosić szczawiowy ogon, by jej towarzyszyła, jednak kiedy odnalazła przyjaciółkę, ta dzieliła się językami z paprociowym futrem, więc liściasta łapa nie chciała im przeszkadzać. Wiatr mierzwił niską trawę płaskowyżu i przeciskał sierść kotki do skóry, niosąc silny zapach królików. Chociaż po powrocie z nad księżycowej sadzawki liściasta łapa spała bardzo krótko, wiadomość, którą miała do przekazania, dodawała jej sił i niosła jak woda potoku oświetlonego blaskiem gwiazd. Dotarła już niemal do obozu, kiedy wyczuła zapach kotów. Zza kępy ostrokrzewu wyłonił się patrol. Byli to błotnisty pazur i pajęcza stopa ze swoim uczniem, łasiczą łapą. Liściasta łapa spięła się. Klany były teraz bardzo przewrażliwione na punkcie granic. Miała nadzieję, że koty z klanu wiatru umożliwią jej wyjaśnienie powodów, dla których przyszła sama, a nie od razu przepędzą. Co tu robisz? Zapytał nieprzyjaźnie błotnisty pazur. To nasze terytorium. Mam wiadomość dla kaszlącego pyska. Błotnisty pazur zawahał się, a potem podrzucił głową. No to chodź. Poprowadził ją przez grzbiet pagórków i w dół, do kotliny. Pojedynczy wąs siedział pod krzewami niedaleko środka polany, wspólnie z jesionową stopą jedząc królika, chyba dość żylastego. Liściasta łapa rozejrzała się wokoło w poszukiwaniu wroniego pióra. Kaszlący pysk nie był jedynym, który miał otrzymać ważną wiadomość od klanu gwiazdy. Pojedynczy wąsie, ktoś do ciebie, oznajmił błotnisty pazur. Przywódca klanu wiatru wstał i przesunął językiem po pysku. Co możemy dla ciebie zrobić, liściasta łapo? Muszę porozmawiać z kaszlącym pyskiem, miałknęła kotka. Pojedynczy wąs nastawił uszu. Wiadomość od klanu gwiazdy? Odparł. Liściasta łapa pokiwała głową, ale nie mogła powiedzieć nic więcej. Wiadomość miał przekazać klanowi kaszlący pysk. Wspaniale! Oczy pojedynczego wąsa błysnęły. Łasicza łapo, poproś kaszlącego pyska, żeby natychmiast tu przyszedł. Uczeń pajęczej stopy zniknął w tunelu u stóp zbocza. Być może dawnej norze królika lub borsuka. Po chwili wynurzył się z niego, prowadząc za sobą medyka. Liściasta łapa podbiegła do niego. Kaszlący pysk machnięciem ogona odesłał ucznia i zaprosił liściastą łapę, by usiadła obok niego. O co chodzi? Zapytał.
Pod wpływem mocy słowa wytrysnęły z pyska liściastej łapy jak woda spływająca po kamieniach lśniących w księżycowym blasku. A jutro w nocy jest połowa księżyca, dokończyła. Rozżarzona skóra poszła zawiadomić ćmie skrzydło i małą chmurę, żebyśmy wszyscy razem mogli pójść do księżycowej sadzawki. Kaszlący pysk wyciągnął szyję i położył pysk na koniuszkach ucha liściastej łapy. To najlepsza wiadomość, jaką w życiu słyszałem, zamruczał. Dziękuję, że mi ją przyniosłaś. Podniósł się i podskoczył do pojedynczego wąsa i jesionowej stopy. Wokół zaczęły się zbierać koty z klanu, odgadując, że przywódca będzie chciał im powiedzieć coś ważnego. Kaszlący pysk streścił opowieść liściastej łapy. Jutro w nocy wszyscy medycy spotykają się przy księżycowej sadzawce, miałknął. Kolejnej nocy, pojedynczy wąsie, ty i ja pójdziemy tym razem, żebyś mógł otrzymać swoje imię przywódcy i 9 żywotów. Liściasta łapa miała wrażenie, że w oczach pojedynczego wąsa błysnęła na moment panika. Przecież powinien się ucieszyć, że w końcu będzie w stanie dzielić się językami z klanem gwiazdy, a jego przywództwo w klanie uznają przodkowie. Po co miałby chcieć to odwlekać? Pojedynczy wąs zamrugał i potrząsnął głową. Liściasta łapa uznała, że panika w jego oczach była wytworem jej wyobraźni. Z tego, co mówi liściasta łapa, to daleka droga, miałknął pojedynczy wąs. Nie możesz jej odbyć dzień po dniu, to zbyt męczące. Tak długo czekałem na moje 9 żywotów i imię, że mogę poczekać jeszcze trochę. Liściasta łapa musiała pochwalić jego troskę, kiedy jednak przyjrzała mu się uważniej. Zaczęła się zastanawiać, czy wojownik nie boi się odrzucenia przez klan gwiazdy. Spojrzała na pojedynczego wąsa ze współczuciem. Umierająca wysoka gwiazda mianował go w wielkim pośpiechu, a tymczasem wszyscy wiedzieli, że kiedy przywódca traci 9. życie, władzę powinien przejąć jego zastępca, nawet jeśli był nim ledwie kilka chwil. Tak stanowił kodeks wojownika. A niezależnie od zmian, jakie zaszły w czasie długiej podróży po opuszczeniu lasu, kodeks wojownika zawsze będzie najważniejszy dla każdego klanu. Kaszlący pysk chyba się ucieszył, że nie będzie musiał 2 razy z rzędu chodzić do księżycowej sadzawki, gdyż nie próbował przekonywać pojedynczego wąsa.
Zobaczymy się jutro o zachodzie słońca, liściasta łapo, miałknął. Powiem rozżarzonej skórze, odparła kotka. Możemy się spotkać przy strumieniu, na skraju lasu. Kaszlący pysk kiwnął głową. Dobrej drogi, zamruczał i poszedł z powrotem do swojego legowiska. Pojedynczy wąs zaczął po cichu naradzać się z jesionową stopą. Błotnisty pazur powiedział coś cicho do pajęczej stopy i obaj pobiegli w górę, a po chwili znikli za krawędzią zbocza kotliny. Liściasta łapa poczuła lekki dotyk na karku, odwróciła się i z zaskoczeniem ujrzała wronie pióro świdrującego ją spojrzeniem. Naprawdę znalazłaś miejsce, w którym będzie można rozmawiać z klanem gwiazdy? Zapytał. Naprawdę. Liściasta łapa przełknęła. Wronie pióro, muszę ci coś powiedzieć. Jest tu jakieś miejsce na uboczu? Tutaj. Wronie pióro poprowadził ją na skraj kotliny i usiadł pod resztką drzewa o powykręcanych, nagich konarach. Przechylił głowę i spojrzał wyczekująco na liściastą łapę. Kotka zaczerpnęła powietrza. Wczoraj wieczorem widziałam nie tylko księżycową sadzawkę. Spotkałam też pierzasty ogon. Ten szczegół pominęła, opowiadając o swojej podróży kaszlącemu pyskowi. Wronie pióro szeroko otworzył oczy. Pierzasty ogon? Tak. Prosiła, żeby przekazać ci wiadomość. Serce kotki waliło tak głośno, że wronie pióro na pewno też je usłyszał. Czy rozgniewa się, kiedy usłyszy, co mu ma przekazać? W końcu może chce dalej opłakiwać pierzasty ogon. Liściasta łapa powiedziała sobie jednak, że to nie jej problem. Pierzasty ogon może obserwuje ich w tej chwili, a ona musi dotrzymać obietnicy i przekazać wiadomość. Powiedziała, przekaż mu, żeby nie pogrążał się w żałobie. Mówiła też, że za wiele księżyców znowu będziecie razem i żebyś nie zamykał się na żywych, którzy cię otaczają. Wronie pióro wpił się w oczy liściastej łapy tak głodnym spojrzeniem, jakby chciał wchłonąć każdy, najmniejszy szczegół jej spotkania z kotką, którą tak głęboko pokochał. Liściasta łapa zamrugała. Skoro jego uczucie jest tak silne, to czy kiedykolwiek otrząśnie się z żałoby? W końcu wojownik klanu wiatru spuścił wzrok na swoje łapy. Nigdy nie przestanę jej żałować, wyszeptał. Czy pierzasty ogon przypuszcza, że kiedykolwiek o niej zapomnę?
Nie o to jej chodziło, zaprotestowała liściasta łapa. Nigdy nie będzie takiej kotki jak Pierzasty Ogon. Wronie Pióro zarzucił głową z błyskiem gniewu w oczach. Nieważne, jak długo mam czekać na nasze spotkanie. Skoro ona może czekać, to ja też. Odwrócił się szybko i pognał przez polanę, a liściasta łapa patrzyła za nim bezradnie. Połowa księżyca przesuwała się wysoko po niebie, zalewając miękkim, szarym światłem zbocze przy spienionym strumieniu. Piątka medyków z mozołem przemierzała ostatnie kilka długości ogona prowadzących do bariery z krzewów kolczastych. Rozżarzona skóra wyglądała na wyczerpaną, oczy miała zamglone, utykała coraz mocniej, ale szła z wyraźną determinacją. Ćmie Skrzydło jakby w ogóle nie zmęczyła się drogą. Od samego początku wybiegła naprzód i wracała do grupy, sprawdzając, którędy ma iść, jakby nie mogła się doczekać, kiedy dojdą do miejsca, w którym podzieli się językami z klanem Gwiazdy. Liściasta łapa pomyślała, że zachowuje się tak, jakby naprawdę wierzyła w przodków. A może Ćmie Skrzydło szuka okazji, by udowodnić, że klan Gwiazdy nie istnieje? Odsunęła od siebie tę myśl. Ćmie Skrzydło jest wierna i dobra. Liściasta łapa będzie próbowała za wszelką cenę ukryć jej brak wiary przed pozostałymi medykami. Liściasta łapa wskazała wąską szczelinę prowadzącą przez barierę z gałęzi. W końcu stanęli na krawędzi kotliny i spojrzeli w dół, na księżycową sadzawkę. Woda lśniła tym samym bladym świtem, które kotka zapamiętała z poprzedniej wizyty. Zaś strumień wypływający ze szczeliny w skale mienił się blaskiem gwiazd. Delikatny plusk wody wpadającej do sadzawki był jedynym dźwiękiem zakłócającym ciszę. Tak, to tutaj, zamruczał kaszlący Pysk. Ogonem wskazał, by liściasta łapa poprowadziła ścieżką w dół. Ona zaś poczuła, jak jej łapy ześlizgują się na śladach kotów sprzed tylu pokoleń. Zastanawiam się, jak mamy się dzielić językami z klanem Gwiazdy, odezwał się mała chmura, kiedy wszyscy medycy usiedli na brzegu. Kotka spojrzała na niego. O tym nie pomyślała. W ustach matki kotki kładły się tak, by nosami dotykać księżycowego kamienia. Liściasta łapa pamiętała lodowaty dreszczyk, jaki przebiegał jej futro i wciągał ją w głęboki sen, w którym spotykała się z klanem Gwiazdy.
Rozejrzała się wokoło w poszukiwaniu przedmiotów oświetlonych przez klan gwiazdy tak jasno, jak księżycowy kamień. Widziała jednak tylko porośnięte mchem skały i pędy paproci oraz migoczącą powierzchnię sadzawki. Może powinniśmy dotknąć wody? Zaproponowała. Medycy spojrzeli po sobie. Warto spróbować, zgodził się kaszlący pysk. Liściasta łapa drżąc podpełzła do przodu i wychłeptała kilka łyków wody. Była lodowato zimna, smakowała gwiazdami, wiatrem i granatowym niebem. Kotka zamknęła oczy, wdychając zapachy wypełniające jej pysk. Od uszu do koniuszka ogona przeniknął ją zimny dreszcz. Już nie czuła kamieni pod łapami. Unosiła się w czarnej pustce, gdzie panowała ciemność i cisza. Jednak odzywały się tam czyjeś głosy, początkowo zbyt wysokie i słabe, by je dosłyszeć. Potem dźwięk wiatru i plusk wody ucichły. Kotka uświadomiła sobie, że głosy wołają ją po imieniu. Jestem, wyszeptała. Otworzyła oczy. Przed nią rozciągała się wielka tafla wody na księżycową sadzawkę, ukryta w zacisznej kotlinie. Ale jezioro. Wiatr marszczył jego powierzchnię, wzbudzając drobne fale obrzeżone pianą. Woda wyglądała tak, jakby odbijała ognisty zachód słońca, a brzeg obmywał fale we wszystkich odcieniach czerwieni. Jednak kiedy liściasta łapa podniosła wzrok, ujrzała ciemne niebo usiane gwiazdami. Jezioro wypełniała krew. Głosy znów zaczęły ją wołać, tym razem głośniej i wyraźniej, lecz kotka niemal żałowała, że je rozumie. Zanim nastaje pokój, poleje się krew, a jezioro spłynie czerwienią. Liściasta łapa zerwała się, by uciec, ale łapy pośliznęły się jej w lepkiej krwi, a za gardło ścisnął ją odór śmierci. Zachłysnęła się i otworzyła oczy. Znów leżała na brzegu księżycowej sadzawki, rozpłaszczona na płaskim głazie, a obok niej leżeli inni medycy. Właśnie zaczęli się poruszać i przeciągać, budząc się ze swoich snów. Księżyc chował się już za pagórkiem. Nogi liściastej łapy zdrętwiały od tak długiego przebywania w jednej pozycji, świadczyły o tym, ile czasu upłynęło. Kaszlący pysk i mała chmura wydawali się bardzo zatroskani. Liściasta łapa zastanawiała się, czy otrzymali podobne ostrzeżenie jak ona. Rozżarzona skóra z niepokojem w oczach przyglądała się swojej uczennicy, a ćmie skrzydło utkwiła wzrok w swoich łapach.
Liściasta łapa sądziła, że od razu rozejdą się do swoich obozów. Chciała porozmawiać z rozżarzoną skórą na osobności. Nie miała ochoty opowiadać o wizji pozostałym medykom. Jednak jej mentorka nie poprowadziła od razu do ścieżki, lecz przysiadła na brzegu księżycowej sadzawki. Zanim wrócimy do naszych klanów, zaczęła, mam jeszcze jedno zadanie do wykonania. Zaczekała, aż pozostałe koty również usiądą, z pyskami skierowanymi ku niej wyczekująco. Liściasta łapa zastanawiała się, o co chodzi. Po drodze rozżarzona skóra o niczym nie wspominała. Ćmie skrzydło rzuciła przyjaciółce zmartwione spojrzenie, ale liściasta łapa odpowiedziała jej lekko kręcąc głową. Ani swojej mentorce, ani nikomu innemu nie zdradziła tego, że ćmie skrzydło nie wierzy. Wojownik klanu otrzymuje swoje imię, kiedy zdaniem mentora jest na to gotowy, mówiła rozżarzona skóra. Tak samo jest z medykami. Po czym z błyskiem w oku odwróciła się do liściastej łapy i zapytała. Czy może myślałaś, że na otrzymanie imienia będziesz musiała poczekać, aż umrę? Liściasta łapa z zaskoczeniem zapomniała języka w pysku. Tak naprawdę nie zastanawiała się nad tym. Może rzeczywiście zakładała, że właśnie tak się stanie. Pomiędzy uczniem medyka a uczniem wojownika była ważna różnica. Liściasta łapa mogła stosować zioła i dzielić się językami z klanem gwiazdy tak samo jak pozostali medycy. Kiedy odgadła, co za chwilę nastąpi, przeszedł ją dreszcz podniecenia. Medyk otrzymuje imię, kiedy klan gwiazdy uzna, że na nie zasługuje, miałknęła rozżarzona skóra. Liściasta łapo, to, że nasi przodkowie doprowadzili cię jako pierwszą do księżycowej sadzawki, świadczy o tym, jak wysoko cię cenią. Racja! Przytaknął ochryple kaszlący pysk. Mała chmura zamruczał potakująco. Ćmie skrzydło z rozjaśnionymi oczami podskoczyła do przyjaciółki i przycisnęła pysk do jej boku. W zalewie emocji liściasta łapa zdążyła jeszcze pomyśleć, że to dobrze, iż ćmie skrzydło otrzymała już pełne imię. Jak klan gwiazdy mógłby zaakceptować kota, który w niego nie wierzy? Podejdź! Rozżarzona skóra przywołała ogonem liściastą łapę. Kotka w pomieszaniu plącząc łapy obeszła kawałek brzegu i stanęła przed mentorką. Rozżarzona skóra uniosła głowę i rozejrzała się na srebrną skórę.
Ja, rozżarzona skóra, medyczka klanu Pioruna, wzywam moich przodków, by wejrzeli na tą uczennicę. Ciężko pracowała, by nauczyć się zasad postępowania obowiązujących medyków, a z waszą pomocą przez wiele księżyców będzie służyła klanowi. Liściasta łapa znała te słowa z ceremonii mianowania wojowników, które odbywali jej pobratymcy. Łapy ją zakłuły, jakby sierść przypalił jej blask gwiazd. Liściasta łapo, czy przyrzekasz przestrzegać zasad postępowania obowiązujących medyka? Nie mieszać się w rywalizację między klanami i troszczyć się jednakowo o wszystkie koty, nawet za cenę życia? Przyrzekam. Zatem mocą klanu Gwiazdy nadaję ci imię medyczki. Liściasta łapo, od tej chwili będziesz nazywana liściastą sadzawką. Klan Gwiazdy ceni twoją odwagę i wiarę. Znajdując to miejsce, dowiodłaś, że to naprawdę nasz nowy dom. I tak jak przywódca klanu w czasie mianowania na wojownika, rozżarzona skóra oparła pysk na głowie liściastej sadzawki. Liściasta sadzawka widziała wokół same gwiazdy. Pochyliła się i polizała mentorkę w bark. Liściasta sadzawka! Liściasta sadzawka! Zawołała ćmie skrzydło, a za nią kaszlący pysk i mała chmura. Liściasta sadzawka skłoniła głowę. Dziękuję wam wszystkim. Cokolwiek dotąd zrobiłam, moimi łapami zawsze kierował klan Gwiazdy. Mam nadzieję, że przez całe moje życie będą mnie prowadzić. Oby klan Gwiazdy sprawił, by tak się stało, zamruczał kaszlący pysk, a pozostali powtórzyli jego modlitwę. Wszyscy, oprócz ćmiego skrzydła. Jednak kiedy liściasta sadzawka spojrzała na nią, z pyska kotki klanu rzeki biła taka duma i przywiązanie, że trudno było wątpić w jej radość. Ćmie skrzydło cieszyła się z sukcesu przyjaciółki i w tej chwili nie miało najmniejszego znaczenia, że nie podziela wierzeń pozostałych. Wychodząc za resztą z kotliny i schodząc zboczem, liściasta sadzawka czuła się tak pełna energii i odnowionego zapału, by podążać ścieżką medyka, że miała wrażenie, iż zdołałaby pofrunąć do obozu. Puściła pozostałych przodem, a sama szła z głową pełną myśli o blasku gwiazd, ziołach i wodzie smakującej nocnym niebem.
Nagle poczuła, że coś oblepia jej łapy, które poślizgnęły się w gęstej, kleistej cieczy. Medyczka spojrzała w dół. Pod łapami miała jedynie niską, wyżynną trawę, jednak wokół niej unosił się odór śmierci. Czuła się tak, jakby brodziła w przelewającej się jeziora rzece krwi, gorącej i szkarłatnej.